Polacy nie gęsi swoją kuchnię mają. Żuramen. Połączenie kuchni polskiej i japońskiej. Gazeta Wyborcza. Donald Tusk zwołuje w maju Marsz Patriotów w Warszawie.
Ale obcokrajowców, ja cię kręcę.
Ja pierdolę. O nie. To się zaczęło.
Czerwony Bór koło Łomży, 178 mieszkańców. Otwarto tam ośrodek dla imigrantów. Lokalne władze nie zostały poinformowane o decyzji. W ostatnim czasie można zauważyć grupy migrantów spacerujące po okolicznych wsiach. Mieszkańcy zgłaszają obawy o bezpieczeństwo. Restauracja, którą odwiedził Książulo i zostawił naklejkę Muala, zamyka się. W październiku 2024 roku odwiedził on bar, który mieści się w budynku Urzędu Dzielnicy Żoliborz w Warszawie. Książulo narobił nam sporo kłopotów. Odkąd tyle osób usłyszało o naszej jadłodalni, to codziennie mamy ręce pełne pracy. Jestem już zmęczona tym rozgłosem. Do urzędu dzielnicy wpłynął wniosek o wypowiedzenie umowy najmu. Złożyła go sama właścicielka. Miała nie mieć już siły w prowadzeniu biznesu, zwłaszcza po nagłym wzroście popularności. Minister Radosław Sikorski. Polska finalizuje z Francją traktat związany z wzajemnymi gwarancjami bezpieczeństwa. Mam nadzieję, że tylko będą znaczyć coś więcej niż te, które miała Polska przed II wojną światową z Francją i Wielką Brytanią. Procent mieszkańców, którzy planują w poszczególnych województwach zakup mieszkania. Jak widzicie, ściana wschodnia cała 2%, Lubelszczyzna 3%, no ale najgorzej wypada. Najlepiej wypada województwo mazowieckie, gdzie 20% mieszkańców chce kupić mieszkanie. Zobaczcie, nawet ziemniak w make-upie może wyglądać dobrze. Znaczy, no dużo lepiej niż bez make-upu. Gazeta Polska Codziennie twierdzi, że amunicji 155 mm starczy nam na 3 dni wojny. Całe 3 dni. USA łagodzi normę emisji spalin. Do łask wracają mocne V8. W planach powrót do 6-litrowych wersji Hemi. Tymczasem zaraz w Europie do potężnych aut będą montowane silniki o pojemności pół litra i przy przebiegu 50 tysiącach kilometrów będą się rozlatywać. Ale chociaż będą ekologiczne. Kto by tam chciał V8?
Pilne, gwałt na 14-latce we Wrocławiu. Policja poszukuje sprawcy. Dziecko narysowało tatuaż, jaki posiadał pedofil. Może ktoś taki widział. Nieznany sprawca zaatakował i zgwałcił dziewczynkę na Przedmieściu Oławskim. Zdarzenie miało miejsce w czwartek pomiędzy 8 a 10 rano. Mężczyzna był szczupły, ubrany na czarno, miał nerkę na pasie, zadrapanie koło oka, tatuaż korony na prawej dłoni, jak tutaj, które narysowało dziecko. Jeżeli ktoś zna człowieka posiadającego taki bądź podobny tatuaż na prawej dłoni, powinien zgłosić to pod te numery, ewentualnie prosto na policję. Kryzys u deweloperów, mieszkania przestają się sprzedawać, więc trzeba puszczać takie artykuły. Bloki z wielkiej płyty mogą wymagać wyburzenia w ciągu 20-30 lat. A tak w rzeczywistości okaże się, że jeszcze postoją dłużej niż niejedne mieszkanie od dewelopera. Umowa o eksploatacji minerałów zablokowana w Ukraińskiej Radzie Najwyższej. Zdaje się, że deputowani przeczytali tekst. Putin zaproponował utworzenie na Ukrainie rządu tymczasowego pod kontrolą ONZ i przeprowadzenie w tym kraju wyborów. W jego opinii Zełenski i rząd nie mają mandatu do sprawowania władzy. Goniec ujawnia. Po naszym reportażu o fałszującym swój życiorys celebrycie od medycyny estetycznej Macieju Panku jego program znika z TVN. Izba Lekarska składa doniesienia, Panek Klinik zawiesza działalność. Wiele kobiet po zabiegach medycyny estetycznej w tej klinice mówiło o poważnych komplikacjach. Do tego dochodzą przestępstwa skarbowe. Wiele pań płaciło za zabiegi gotówką i nigdy nie otrzymywały za to potwierdzenia zapłaty, czy faktury, czy nawet paragonu. A sumy to były niemałe. Tak to jest, widzicie, z tymi celebrytami brylującymi w telewizji. Coraz więcej słyszymy o takich historiach. Wreszcie wychodzę za mąż. On jest lekarzem, pochodzi z USA i jest synem wysoko postawionego generała. Niestety, ojciec go nie rozumie, dlatego przyjeżdża do mnie. Wysłałam mu na Western Union 2000 euro, żeby mógł już dzisiaj być ze mną. Jego komórka jest wyłączona, myślę, że siedzi jeszcze w samolocie. Życzcie mi szczęścia. Samotni mężczyźni w wieku 25-34 lata. Jak widzimy, na całym świecie ten trend wzrasta, chociaż w Polsce pomarańczowa linia jest i tak ten odsetek niższy niż w innych krajach. Najwyższy, jak widzimy, jest w Korei i w Wielkiej Brytanii. Zobaczcie, w Polsce w roku 1996 tylko 20% mężczyzn w tym przedziale wiekowym było bez partnerki, a w 2022, czy tam nawet trzecim, bo podobnie, już ponad 40%, około 45%, dwa razy tyle. Władimir Putin. Błędne jest uważanie roszczeń USA do Grenlandii za ekstrawaganckie. Geopolityczne zmagania w Arktyce po prostu się nasiliły. Rosja nigdy nikomu nie groziła w Arktyce.
To jest hit nad hitami, który pokazuje obłudę i hipokryzję polityków. Ursula von der Leyen przeleciała swoim prywatnym odrzutowcem 47 km z Wiednia do Bratysławy. I jeszcze nie zgadniecie gdzie. A może zgadniecie na szczyt klimatyczny, w którym zachęcała ludzi, by zrezygnowali z samochodów w imię ochrony środowiska. Wy to czaicie? Plebs do metra, królowie niech latają. Ale nie, to była wyjątkowa sytuacja i wyjątkowy człowiek. Nie można tak tego oceniać, prawda? A może można i wypadałoby zacząć jakiekolwiek zmiany od siebie, a nie wymagać tego od innych. Rafał Trzaskowski ma aż 98% szans na wygraną. Jest to minimalny spadek o 1 punkt procentowy w stosunku do sytuacji sprzed 3 tygodni. Michał Rogalski o statystycznym modelu, jaki publikuje Onet. 98% szans, nawet Bronek tyle nie miał. Zobaczcie, rekordowy wysyp ofert na sprzedaż mieszkań. To są wszystkie oferty razem na OLX-ie i Otodomie. Jeszcze takiej ilości wystawionych ofert nie było. Dodatkowo w różnych miastach w Polsce zobaczcie już, jakie można spotkać obniżki cen od tych pierwotnych cen, co były początkowo wystawione. Minus 50 tysięcy, 47, 45, 30, nawet 150, 90, 65. Tu też tam w okolicach 50 tysięcy. Tak więc nie wiem, czy jest to tylko korekta cen, czy może jednak złote czasy dla fliperów skończyły się w Polsce. 9958 osób poddano eutanazji w Holandii w 2024. To 5,4% wszystkich zgonów. Starzy ludzie niepotrzebni, życie bez sensu. Fałszywa wizja nowoczesnej Europy.